Recepcja hotelu Puro, tak słucham?
Halo, dzień dobry. Dodzwoniłam się do hotelu.
Tak jest, zgadza się.
Pa, panie kochany, ja potrzebuję nocleg na weekend. Y, Od piątku do niedzieli.
Dobrze. Chciała pani zapytać o ceny?
Y, Co?
Od piątku do niedzieli, tak?
Y, Od piątku do niedzieli, panie kochany.
Dobrze, już sprawdzam.
Y, Dla mnie i dla męża i dla wnuczki.
Mhm. A wnuczka jest w jakim wieku?
Co?
Ale w jakim wieku jest wnuczka? Bo chciałem e, ustalić, czy to będzie mm, dorosła osoba, czy to jest jeszcze dziecko.
Nie, dziecko, dziecko, niech pan pisze, że dziecko. Jak taniej, to niech tak pan pisze.
Dobrze. Mm, Wie pani co, na ten moment e, za taki pokój e, od piątku do niedzieli to będzie siedemset dwadzieścia złotych bez śniadań.
Ile?
siedemset dwadzieścia.
Co? Jeszcze raz niech pan powie, bo ja chyba nie dosłyszałam.
siedemset dwadzieścia złotych bez śniadań.
Uuu, kurza stopa. Panie, taniej coś, taniej, bo cholera, w życiu tyle nie wyciągnę z portfela.
Bardzo mi przykro, ale to jest najtaniej, jak mogę zrobić.
No panie kochany, nie no. No ile? No siedem stów za dwa dni?
Tak jest.
No nie. Ja pierdziu. Proszę pana, a jakbyśmy się jakoś po znajomości dogadali?
No, bardzo mi przykro, niestety mm, to jest najniższa cena, jaką mogę zaoferować.
siedemset dwadzieścia, ta?
Tak jest.
No dobra, i to bez śniadania.
Bez śniadania, tak jest.
O kur... Wiesiu, słyszałeś, co, to, co ten pan gada? siedemset dwadzieścia złotych. No, ja też mówię, zwariował.
Bardzo mi przykro, ale to nie ja ustalam ceny.
Nie, to, to nie do pana, to nie było o panie. Spokojnie. E, proszę pana, to, a ze śniadaniem to ile?
E, No to będzie trzeba doliczyć dwieście złotych, czyli dziewięćset dwadzieścia złotych.
Ja pierdzielę! Panie, to, to ja wynajmę mieszkanie na miesiąc za tyle.
No bardzo mi przykro, do takiego hotelu pani się dodzwoniła.
No, no i co tam jest za te dziewięć stów, czego nie ma w pokoju za dwieście, no?
Mm, ciężko mi powiedzieć, gdyż po prostu nie wiem, e, jaki standard e, e, oferuje pokój za dwieście złotych.
No normalnie, łóżko i pokój, a co?
No to mm, u nas jest troszeczkę wyższy standard.
No a co macie innego niż łóżko i pokój, no?
Mm, Proszę pani, mamy na przykład e, sterowanie wszystkim w pokoju z poziomu tabletu. Oferujemy również gorące e, i zimne napoje w cenie pokoju. E, Dostęp do internetu całodobowy.
Jakie ta... Co, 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 co? Co? Tablety? Ja tablety, ja tabletki mam swoje, co pan gada? Jakie tablety?
E, Proszę pani, tu nie chodzi o tablet, o tabletki, tylko o urządzenie elektryczne, którym steruje się pokój. Jak oświetlenie, mm, room service, czy chociażby telewizja lub telefon.
Jakie oświetlenie? Bo, bo ja nie wiem, o czym pan do mnie mówi teraz.
A ja chciałem zapytać, czy pani jest zainteresowana w takim razie wynajęciem tego pokoju, czy raczej nie?
No bo to dzwonię chyba, bo jestem zainteresowana, no. Dla jaj to bym do pana nie dzwoniła, bo ja koleżanki od ploteczek mam.
No to ja w takim razie przekazałem już informację.
Na przykład, o, na przykład jakbym chciała, to dzwonię sobie do Grażynki, się pytam jak tam na wiosce u niej i tak dalej, a co ja b- będę do pana dzwoniła? Ja dzwonię, bo ja chcę hotel, hotel na weekend.
Dobrze. W takim razie jakich pani sobie życzy jeszcze informacji, żebym udzielił?
No, no jakie to oświetlenie, bo ja to nie wiem, o co chodzi panu.
Proszę pani, chodzi o światło w pokoju, którym można sterować na różne sposoby. Można zmienić kolor tego oświetlenia, można również...
A, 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 o, kolor, a co ja burdel tam będę otwierała, panie kochany? Ja wolę bez światła za pięć stów na przykład.
W takim razie może pani wynająć pokój bez sterowania oświetlenia po prostu w innym hotelu. E, My oferujemy takie, takie ceny i, i takie udogodnienia. Jeśli pani oni nie odpowiadają, to bardzo mi przykro.
O to taki romantyczny hotel, co?
Na to wygląda.
Jakieś światełka, tablety, srety. No, no dobra, proszę pana, nie wiem, nie wiem. A jakbym bez męża przyjechała, bo po co mi on tutaj?
Em, to cena się niestety nie zmieni.
No jak się nie zmieni, no jedna osoba mniej chyba, tak?
Ale u nas e, płaci się za pokój, nie za ilość osób w pokoju.
O, no dobra, to ja wezmę synową. Kurczę, ale jaja, to mogę wziąć dziesięć osób nawet.
No niestety nie, bo w pokoju mogą być tylko dwie.
Ale pan kręci, ale pan kręci. A, a wnuczka to co? Jak dwie osoby?
Proszę, przepraszam?
Jak dwie osoby, jak wnuczka jeszcze.
Yy, nie rozumiem pani, czy może pani powtórzyć?
Denerwuje mnie pan.
Yy, bardzo mi przykro, ale ja po prostu pani nie zrozumiałem.
Jak dwie osoby, a wnuczka jeszcze do tego?
To tak jak wspomniałem, jeśli e, wnuczka ma poniżej dwunastu lat, może być za darmo. Jeśli będzie miała powyżej dwunastu lat, będzie to dodatkowa opłata.
Ona ma, chyba ma. Ona ma dwanaście i pół, ale to nie widać po niej.
Mm, <laughs> bardzo mi przykro, ale w takim razie będzie się to wiązało z dodatkową opłatą.
Żartowałam! Ona ma jedenaście. Żartowałam.
Mhm, to w takim razie życzy Pani sobie zarezerwować ten pokój, czy nie?
No właśnie, to wie pan, to tak wygląda, bo no z jednej strony bym chciała, nie? A z drugiej, jak sobie pomyślę, te dziewięć stów to mnie aż głowa boli, cholera.
Rozumiem. W takim razie bardzo proszę sobie to przemyśleć.
A te, a te światełka to takie jakie to są światełka u was? Bo ja to bym chciała mężowi opowiedzieć.
Yy, Proszę Pani, wszystkie opis pokoju i zdjęcia pokoju można zobaczyć na naszej stronie internetowej w w w kropka purohotel kropka p l.
No, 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 ja kumam czaczę, tylko panie, to jak to są takie światełka, wie pan, na choinkę to ja pierdzielę. Co to ja, dziewięć stów?
To nie są, to nie są takie światełka jak na choinkę.
A, no to ja sobie obczaję, tylko że ja, proszę pana, tak z internetu, wie pan, jak ja korzystam, tak, no nie za bardzo.
Nie mam pojęcia, jak Pani korzysta z internetu, niestety, bardzo mi przykro.
No, słabo, słabo. No dobrze, panie kochany, to ja panu nie przeszkadzam w pracy.
Mm.
Ja tu z mężem porozmawiam i on tutaj... Może ja dam męża. Ty, Wiesiu, trzymaj.
Nie, nie trzeba, absolutnie nie, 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 nie trzeba, nie trzeba. Bardzo proszę się zastanowić nad, nad tą, e, nad tą ofertą.
Nie, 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 nie.
Jeśli Państwo się zdecydują, to zapraszam do kontaktu.
Nie, ja dam Wieśka, panie, ja dam Wieśka, bo on tu musi...
Ale ja naprawdę nie potrzebuję z panem, z panem Wiesławem rozmawiać.
Wiesiek, trzymaj go.
Nie, nie, dziękuję.
Halo.
Halo, tak?
Trzymaj, trzymaj tego wariata, bo on szaleje.
<clears throat>
Halo?
Halo, s- czy słucham?
No, panie, y, słyszy mnie pan?
Słyszę pana.
Panie kochany, to, to, to takie drogie macie hotele?
Tak jest.
Ja pierdzielę, dziewięć stów aż?
Tak jest.
No, no dobra, panie, my się do, my przemyślimy i do pana zadzwonię.
Proszę bardzo.
No, to dobranoc.
Dobranoc.
Ale akcja. Ziomki, ale akcja. siedem tysięcy osób na live'ie. Co się dzieje? Co wy wariaty wyczyniacie?
Dzień dobry, pani Agata.
Ty...
Halo?
Halo. Pani Agata?
Halo?
Słyszy mnie?
Tak, słucham.
Pani Agato, ja dzwonię w sprawie pracy. Chciałbym zostać kucharką.
No raczej kucharką pan nie zostanie.
Dlaczego? Na starcie mnie pani skreśla.
No bo jest pan mężczyzną.
No jasne, no ale co?
Nie, po prostu nie, nie mam zakwaterowania dla mężczyzny w ośrodku i po prostu dlatego.
Słucham jeszcze raz.
Nie mam zakwaterowania dla mężczyzny.
A mi to nie przeszkadza, ja mogę tam, wie pani, z kobietami.
No ale kobiety może niekoniecznie z panem.
Oj tam, myślę, że się dogadamy. Ja akurat jestem, wie pani. No nie powiem, ale... No, dam radę.
Halo?
Halo, słyszy mnie pani?
No i tak, teraz tak.
Mi nie będą kobiety przeszkadzać, proszę pani.
Ja wszystko rozumiem. Jutro mam rozmowę z panią, która jest skierowana z Urzędu Pracy a, i zobaczę, jaką decyzję.
Proszę panią, to na kiedy, to na kiedy my się umówimy?
Może być czwartek?
Może być, ja bym do pani podjechał. Mhm.
No dobrze.
Dobra, czyli jednak mogę zostać kucharką.
Kucharką nie.
Kucharzem.
Kucharzem ewentualnie.
Dobra, dobra.
Tak.
Spoko, ale będę miał taki sam fartuszek jak koleżanki z pracy, czy inny?
Spokojnie. Przyjedziemy w czwartek, porozmawiamy, dobrze?
Okej, dobra. To jesteśmy w kontakcie, proszę pani.
W czwartek jest tak. Mhm.
Dobra, o której gdzieś mniej więcej w czwartek, bo ja córkę muszę zostawić.
Od ósmej do szesnastej.
Od ósmej do szesnastej. No dobra, dobra, spoko, spoko.
Mhm.
Wie pani, ja zawsze marzyłem, żeby być kucharzem.
No zobaczymy.
Tylko tam pani troszkę poduczy gotować, co?
Ym, ja nie uczę gotować. Trzeba być samodzielnym kucharzem.
Ale... Czyli tam nikt mnie troszkę tak nie przygotuje, tak? To będzie, będzie, będzie taka opcja, żebym mógł korzystać z przepisów?
Mhm. Z jakich przepisów?
No na karteczce będę miał wszystko.
Nie.
Nie ma takiej opcji. To ja się troszkę...
Nie ma takiej opcji.
Dobra, dobra, mimo wszystko się dogadamy, proszę pani. Ja do pani w czwartek podjadę.
Przyjedzie pan, porozmawiamy w czwartek, tak.
No, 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 no. Nie no, ja tam jakiś rosołek to potrafię zrobić, nie powiem, nie?
Ale to nie jest wszystko.
No i to wiadomo, ale wie pani. Nie od razu Kraków zbudowano.
Ja nie przyjmuję na naukę gotowania, tylko do pracy.
No, no ja jestem zainteresowany, chcę pracować. Halo. Proszę pani.
To ładnie. <laughs>